Uwaga, widzowie, zobaczyć, czy wy zdążyć kliknąć łapka w górę, zanim ta marchewka zlecieć do mnie, ja ją dostać. 3, 2, 1, klikać teraz! No i ja ją dostać, a wy, widza, zobaczyć, jak ja wyglądać, ja się zmieniać, już niedługo wszystko należeć tutaj do mnie. My cały czas iść do przodu razem z Kosmitaju 1 i Kosmitaju 2. I w tym filmie, widza, to być koniec moja przyjaźń z SmileSlow. Ja już go nie potrzebować, ja go nie znać, to więcej już nie być tu. Ja go nie chcę już więcej tu widzieć. A my dzisiaj coś mu zrobić. Zanim jeszcze już więcej go nie widzieć, musieć coś mu zrobić, dlatego wy oglądać ten film do końca, a ja wam pokazać, co musicie zrobić, na przykład jeden kosmitaju albo na przykład drugi kosmitaju. Wy dzisiaj zobaczyć, co się z nimi dziać i później się coś dziać ze SmileSlow. On być teraz zamknięty w pomieszczeń, budynek, on być zamknięty w budynek i ja mieć jeszcze coś nowego, co wam zaraz chcieć pokazać, oglądać ten film do samego końca, tu być czerwony przycisk do odsubskrypcja, on musi być szary, wy wtedy być na bieżąco z każdym nowym filmem, zobaczyć sami, jak mało subskrypcja mi brakuje do 115 tysięcy, jedna, jakby ktoś mógł kliknąć, jedna subskrypcja, to ja wam wtedy ukłony, ukłony. Kosmitaju, wy pokazać, jak wy robić ukłony dla mnie i tak samo ja robić ukłony dla widza. Tak, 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 wy robić ukłony, tak, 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 bardzo dobrze, bardzo dobrze. Okej, widza, wy teraz iść za mną, tu wam się jeszcze na środek ekranu wyświetla, wy oglądać po prostu dalej, a wy, Kosmitaju, iść za mną. Widza, wy wam się teraz wyświetlać na środku ekranu ostatnia obserwująca z Instagram, jak wy chcecie tu pojawić, wystarczy tylko, że wbić i mnie zaobserwować i to tak naprawdę być na tyle. A później no będzie się dziać naprawdę bardzo, bardzo dużo, my pójść do SmileSlow. Ja już generalnie, ja już nie chcę o nim słyszeć, nie chcę nie pisać mi o nim. Widzę, ja mam tylko jedna prośba dla was, jedna prośba. Wy mu nic nie pisać o tym, co ja tu no dzisiaj gadać i tak dalej. Wy mu nic nie pisać, on to się wszystko dowiedzieć później. Niech to widza po prostu zostanie między mną, a między wami, bo ja nie chcę, żeby on się dowiedzieć póki co, więc wy mu nic nie pisać, a ja wam pokazać, co ja mieć tu. Nie, ten meteoryt poniszczyć mi nowa rzecz, ja tu mieć, a on mi to poniszczyć. Kosmitaju, wy to później naprawić, wy to później naprawić, a widza, wy to zobaczyć. Ja mieć przyszykowane, tu być dla Siren Head, tu być dla Cartoon Cat, Cartoon Dog i Long Course, ja i oni tu później być, oni tu później być, tak, tak. Dobra, my wracać teraz i ja teraz chcieć iść do nowe, coś nowe i wy zobaczyć, co tam być. Naprawdę ja z Kosmitaju poświęcić na to bardzo dużo, ogrom czas, a to być coś takiego, wy zobaczyć, a zobaczyć jeszcze co być tu, co taka energia ciągnąć się do góry, tak, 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 okej, ja jeszcze potrzebować zejść, Kosmitaju, wy bacznie obserwować, wy wyciągnąć flaga teraz, Kosmitaju, dobra? Wy wyciągnąć flaga, bo tu jeszcze my musieć uważać, żeby tu się nie trzymać, Żeby nie krążyć się taka zła stworzenie, żeby tu się nie krążyć. I widza, jeszcze ja was prosić ostatni raz, żeby wy nic mu nie pisać temu SmileSlow. Nie, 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 bo ja jeszcze nie wiedzieć, czy ja to zrobię. Nie, dobra, mniejsza, mniejsza, mniejsza. Po prostu wy mu nie pisać, niech to zostać między mną, a między wami. Tak więc teraz my, widza, tutaj wejść i pokazać wam, co się znajdywać. Pierwsze pomieszczeń. Tu będzie takie, ja myślę, że tu po prostu niekiedy robić taka operacja, jak w każde pomieszczenie mniej więcej, tu przyprowadzać takie nowe stworzenie, żeby próbować jakby to stworzenie jakby przemieścić, nie tyle co przemieścić, jakby zmienić na nasza strona, żeby się słuchać bardziej. Ja jeszcze muszę też pomyśleć o takim pomieszczeniu, gdzie jakby, albo o takich jakby zadań, a żeby dziecko kosmitaju, bo też by dziecko kosmitaju, kto nie widzieć poprzedni film, to wy sobie zobaczyć na spokojnie u mnie na kanał, żeby to dziecko kosmitaju jakby jakoś przyzwyczaić, żeby on się mnie słuchać, żeby się nie bać przede wszystkim. No i tak mniej więcej wyglądać tutaj. No jak mówić wam już wcześniej, my się rozwijać co chwila na bieżąco, tu się dużo zmieniać, ale no ja już nie chcieć w ogóle, nie chcieć i nic do czynienia ze SmileSlow. Ja mu jeszcze coś zrobić, wy zobaczyć co widza. Będzie się dziać na tym filmie, ja iść teraz dalej, tutaj jeszcze znajdywać się coś takiego, Kosmitaju mi to wszystko pomagać, my to robić wspólnie, no to być po prostu piękne, mi się podobać, jak my z dnia na dzień stawać się coraz lepsi, mądrzejsi, potrafić więcej, jak chcieć się nauczyć tyle co Kosmitaju, tu będą wchodzić po prostu, no, klient będzie tu wchodzić po prostu, ja mogę tak powiedzieć, że klient tu będzie wchodzić i my robić wtedy na nim różne rzeczy, ale tu SmileSlow raczej nie będzie wchodzić. My zobaczyć, w każdym razie ja chcieć wam tyle pokazać, okej, ja iść jeszcze dalej teraz, czy ja tu być? Nie, ja tu jeszcze nie być, tu jest dół, ja jak budować to razem z Kosmitaju, to aż się naprawdę zdziwić, bo oni mi to większość mi oni dawać widza, tak? I ja być wtedy zaskoczony, ja wcześniej aż tyle tak nie widzieć, ale z dnia na dzień właśnie rozwijać się i zauważać coraz to więcej, być mądrzejszy, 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 okej, wchodzić tu jeszcze dół i wy zobaczyć to przede wszystkim, to jest łączenie, to się łączy z tym i tu idzie, to idę na dół i to odprowadzać taka siła, energia, okej, tu kolejne właśnie takie mniej więcej jakby stół, to być takie podobne stoły i tu też móc dużo działać, ale to bardziej póki co ogarniać Kosmitaju, oni to bardziej ogarniać, okej, ja iść teraz w dół jeszcze, pokazać wam wszystko dokładnie, żeby nic tutaj nie zgubić, no i to być takie największe pomieszczenie, takie główne, no zobaczyć widzę jak tu wszystko to wyglądać, tu będzie też ktoś wchodzić i tu właśnie płynąć taka energia, tak, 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 okej, ja stąd teraz wychodzić, tak jak mówić, Kosmitaju, wy iść za mną, no i widza, przyszedł ten czas, żeby ja wam pokazać, co będzie się dziać, no ze SmileSlow, mniej więcej co ja chcieć mu robić, a on może ja pokazywać to na Kosmitaju, więc ja nie chcę tak źle mu robić, niż co będzie mieć SmileSlow, więc wy zobaczyć teraz co, o ciocia, a my ominąć, my musieć iść tu, ja się tu gubić, bo tu być naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo z dnia na dzień tu być więcej, wszystko się rozwijać, iść do przodu, no i tak to mniej więcej być. Kosmitaju, ja cię teraz potrzebować, który wy już zdjąć flaga, wy nie trzymać flaga póki co, nie trzymać flaga, wy móc postawić, o, Jak to wyglądać? Wy mieć przez chwilę flaga na plecach. Jeden kosmita i wy móc postawić tu flaga. Tu flaga jedna i tu flaga druga. Tak, tak, wy postawić je obok, żeby jak ktoś będzie patrzeć jakieś złe stworzenie, to oni się żeby się bać, dokładnie, dokładnie. A właśnie, to, już niedługo należy do mnie, wszystko być moje, widza. Wy oczekiwać ten moment, bo to się niedługo stać i wy też zobaczyć, co być ze SmileSlow. Tylko wy mu nic nie pisać, ja was bardzo prosić, żeby wy mu nic nie pisać. Okej, wy kosmitaju, ja mieć teraz tu pytanie, kto być chętny na ten, na badań, kto być chętna, kto być chętny, podskoczyć, podskoczyć, kto by chcieć podskoczyć. O, tak, tak, dobra, kosmitaju, to ty weź tu, kosmitaju i widza, ja wam teraz pokazać, co kosmitaju potrafić. Tak, ja sobie podbudować, żeby ja mieć większy dostęp, bo ja tak to nie... Kosmitaju, ty pokazać, kłaś, kłaś, kosmitaju, kłaś. O właśnie, wy zobacz. Kto teraz oglądać film, napisać komentarz, napisać dobranoc kosmitaju, a ja wam przypiąć serduszko. O, wiadomo, kosmitaju, nie iść teraz spać, ale wy móc tak napisać komentarz, ja wam przypiąć serduszko, zielone serduszko, ja mieć nadzieję, że niedługo być na YouTube. Zielone serduszko, ja by chcieć mieć. Nie no, dobra, okej, ja sobie pojeść teraz, ja mieć takie coś, widza, wy zobaczcie sobie, takie coś pomarańczowe, ja to zabrać, ukraść z tej wioska, tam gdzie być, nosać, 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 dokładnie, wy wiedzieć, o co chodzi zresztą. Dobra, ty móc mi pomóc, drugi kosmitaju, ty móc mi teraz pomóc, ja tu na niego stawiać różne rzeczy, tak, tak, okej, żeby tu coś z nim się będzie dziać. Co ty robić, kosmitaju? Ty wstać teraz, znaczy ty leży, ja gadać źle, ty się tak nie patrzeć, ty się nie bać, spokojna, spokojna, spokojna. O nie, ja tu nie móc położyć, co jest, co ty kręcić głowa, o, tu mi coś jeszcze migać, ja nie wiedzieć, co to być, ja postawić coś takiego, ja tu potrzebować, o, właśnie, dobra, widzę, zaraz coś, aktywa, papa, nad głowa to ma, on to mieć nad głowa, on to mieć nad głowa i jeszcze chwila i powinien, tak, to się połączyć, tak, widzę, wy to zobaczyć, tu ileś taka energia od tego i to się wszystko łączyć. Wstać, kosmitaju, ty wstać teraz. Jo! Widzowie, zobaczyć, co się z nim stać. I on mieć większa głowa. I on, mi się wydawać chyba, że może coś więcej w tej głowa być teraz. Może on zmieści tam więcej, my się... Tylko żeby ta głowa mu nie pękł, żeby nie pęknąć, bo to nie móc pęknąć, widzowie. Nie, o dobra, kosmitaju, ty położyć się jeszcze raz. My coś, kosmitaju drugi, ty usunąć te rzeczy, co mi przed chwilą stawiać, bo ty mieć to, bo ty być silniejszy, silniejszy. Tak, tak, to pousuwać, to wszystko pousuwać. My teraz musieć postawiać coś inne, tak, tak, tak. Ja teraz widzę, kosmitaju, ty się położyć teraz. Ja nie wiedzieć, czy z tobą być wszystko okej jeszcze. Kosmitaju, położyć się dalej, jeszcze raz się położyć, ty musisz się położyć. Tak, no położyć się, położyć, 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 położyć. Kosmitaju, ja postawić jeszcze, no położyć, kosmitaju, ile, o, no ty leżeć już prawie, prawie leżeć. Dobrze, dobrze, dobrze. Jak to wy, tak, tak, ty stawiać, drugi kosmitaju stawiać, nowe, nowe, nowe. Ja zobaczyć co, my zobaczyć, co się z nim stać za chwilę. Ja podłączać to wszystko, podłączać, tak, nad nim, nad nim. Oj, widać, że kręcić głową, coś z nim się dziać teraz, dobra, dobra, dobra. Ja jeszcze tu położyć, ja tak, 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 oj, tak, tak, dobra, dobra, dobra. I z nim coś być zaraz. I wy, widza, sobie wyobrazić, że takie rzecz dziać się ze SmileSlow, a nawet jeszcze więcej.
Może nawet gorzej, gorzej, gorzej. Okej, ty zniszczyć to, kosmitaju jeden, zniszczy, tak, tego nie potrzebuję. Kosmitaju, pokazać się, co się z tobą stać, co się z tobą stać? Ej, ty wstać przez chwilę. Okej, ja jeszcze coś tu popróbować, postawić, jak najwięcej jest, jak najwięcej. Kosmitaju, pokazać, czy z tobą się już coś stać, ja to musisz zobaczyć. Kosmitaju, ej, co jest? On być grubsza, większy teraz. O, widza. Ja myślę, że jak ja mieć taka rodzina kosmitaju, ja być taki przywódca, czyli najlepszy przywódca, ja wyglądać tak i być taka rodzina kosmitaju, taka potężna, bardzo potężna być, to ja myślę, że my potrzebować naprawdę mało czas, aby to wszystko być przejęte. Nikt nie być w stanie nam zagrozić. A ja jeszcze coś sprawdzić. Kosmitaju, ja ci pokazać jeszcze. Kosmitaju, ja mieć coś takiego, wy zobaczyć. Czy wy się... O, nie, nie, nie to, o, to, dynamit, o, dobra, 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 ja schować, już nie, nie, nie uciekać, nie uciekać, nie uciekać. Ten się wystraszyć, a ten troszkę później się wystraszyć. Wy móc zejść, dobra, już kosmitaju, wy móc zejść. Okej, ja jeszcze chcieć coś spróbować, kosmitaju, ty weź na stół, położyć się stół, tak, tak, tak. Widza, wyrozumieć, kosmitaju potrafić się położyć, a co do SmileSlow, to ja na nim robić gorsze rzecz, wy zobaczyć, to już jest po prostu koniec, ja go nie chcieć znać, nie chcę znać, bo on mi zniszczyć moja rodzina wcześniej, on mi okłamywać, że moja rodzina być dobra, znaczy moja rodzina być dobra, ale on mi okłamywać, że jego rodzina się przytulać do niego, on polubić, że chce tam iść, a tak naprawdę on tam poszedł z jego Lonkors, tak, z jego Lonkors, Lonkors też ja już nie lubić, ja po prostu nie lubić i nie chcieć, ja zrobić im coś jeszcze, wy to zobaczyć i to być absolutnie koniec przyjaźń z SmileSlow, to już więcej nie, tylko wy mu nic nie pisać, widzę, ja was o to tylko bardzo, ale to bardzo prosić, żeby nic mu wy nie pisać. Dobra, ja móc teraz ja postawić jeszcze tu kosmitaju, drugi ty poniszczyć tu, kosmitaju poniszczyć, tak, tak, no, nowe, nowe, my teraz stawiać nowe, bardzo, ale kosmitaju, ty wstać na chwilę, ty wstać jeszcze, kosmitaju, który leżeć, ty wstać i ty się przesunąć trochę, ty się przesunąć, bo ty musisz kosmitaju drugi zniszczyć, zniszczyć, bo my stawiać nowe teraz. Jo, jak wy, co się ej, cześć! Ty zmienisz no, nie, nie, nogi, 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 nie, ja muszę naprawić te nogi twoje, ty się położyć, chyba że ty mieć już wcześniej, ja nie pamiętać, ja mieć słaba pamięć, bardzo, ale to bardzo słaba pamięć. Kosmitaju, ty się, bo my musimy coś z tymi nogi zrobić, nogi, no tak, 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 my zrobić zaraz. Czekaj, kosmitaju, tu połączyć, o, tak, tak, ja go połączyć, tak, dobra, to iść tu, dobra, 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 i żeby to na niego działać, żeby to nogi naprawić, o, sto... Jakie wielkie teraz, wystarczy coś takiego tylko. A to jeszcze ma takie działanie, działanie takie i tutaj też zadziałało. Okej, widza, dobra, to udać się te nogi.
On teraz się być potężny i to bardzo, ale to bardzo potężny. My teraz na chwilę wyjść z tej sali, wyjść na chwilę z tej sali, kosmitaju, a widzę, ja jeszcze coś sprawdzić na szybko, ja zabrać jeszcze to i zobaczyć, czy on nadal się bać dynamit, dynamit, ja mieć kosmitaju, dynamit, dynamit, no, dobra, już wymóc wrócić to, wymóc wrócić, ja już więcej tego nie robić, kosmitaju, przyjść, ja potrzebować takich wielu, wielu tak jak ty, kosmitaju. Widza, ja mieć taki plan, to już niedługo być wszystko dla mnie należeć. Zobaczyć, jak ja wyglądać, jak pięknie wyglądać mój kosmitaju. Kosmitaju, a ja cię jeszcze potrzebować, żeby ty teraz, żeby ty na przykład zniszczyć, jak ty pokazać, jak ty to niszczyć, ty pokazać, to nie, to nie niszczyć, to nie niszczyć, jak chcesz sprawdzić, jak ty niszczyć, uwaga, uwaga, o, ta ściana tutaj, ty pokazać, jak ty to szybko robić, ty to niszczyć, tak, no dawaj, dawaj. No, widza, ja wam powiedzieć, że to być naprawdę, ale to naprawdę przepotężna siła. Bardzo duża siła, ogrom siła. Kosmitaju, ja na chwilę odejść tam kawałek, coś zobaczyć, wy tu zostać, a ty, czerwony kosmitaju, pokazać mi za chwilę, jak ty wysoko skakać, bo ty potrafić wysoko skakać, ja pamiętać, ja zaraz wrócić, ty mi pokazać, jak to robić, a ja jeszcze, widza, chciałbym tutaj zobaczyć, bo ja ostatnio tutaj razem z kosmitaju zamknąć te pomieszczeń czerwone i ja mieć tutaj plan, jak wy mnie teraz słyszeć w komentarzu, znaczy na film, jak wy mnie słyszeć i w komentarzu wy móc napisać, co by tu zrobić, coś nowe wybudować, napisać wy w komentarzu, ja wam przypiąć serduszko, poczytać dużo komentarza i ja coś wybrać, wtedy zobaczyć i ja po prostu ustalić i jak komentarz będzie mieć dużo like, to ja to zrobić po prostu, a tutaj jeszcze potrzeba po prostu to zamknąć, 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 okej, jeszcze się porozglądać i my niedługo pójść do tego SmileSlow i tak mu porobić, to już być koniec, ja już po prostu nie chcę nie chcieć z nim mieć zbytnio nic do czynienia po prostu i tak samo jego Lonkors, nie chcieć od jego Lonkors też już, w sensie coś na nich zrobić jeszcze, żeby im dać temu SmileSlow i Lonkors za to, że oni mi zniszczyć moja rodzina. Okej, Kosmitaju, ja wrócić, ty pokazać, jak ty skakać, bo ja wiedzieć, że ty potrafisz skakać, no. Kosmitaju, No, widza, wy zobaczyć, on potrafi skakać, tak, to być potężny kosmitaju. I ja jeszcze, widza, iść teraz do tego pomieszczeń, żeby sprawdzić coś jeszcze na szybko, my zobaczyć, na szybko. Kosmitaju, wy za mną, wy za mną, wy za mną teraz iść. Dobra, dobra, ja tutaj jeszcze, ja pomyśleć, żeby tu przenieść SmileSlow. Ja nie wiedzieć, nie pamiętać, co tu być wcześniej, wy móc napisać w komentarzu, jak wy pamiętać, jak wy kiedyś coś tu widzieć, jak ja coś tu robić i tak dalej, i tak dalej, to wy móc tu napisać, ale ja myślę, żeby tu przenieść SmileSlow, żeby to potężnie tu rozbudować, tak, widza? Widza, być już nowy dzień, my mieć SmileSlow. SmileSlow znajdować się tam, my go wypuścić z tego więzienia. Kosmitaju moje, pilnować go i ja iść teraz do niego, zobaczyć, co się dziać, oglądać dalej. SmileSlow, gdzie ty być, kosmitaju? O, on tu być, pilnować go.
Nie, Proszę, no nie więzi mnie, no.
Dobra,
Nie wytrzymam.
ja cię potrzebować jeszcze na chwilę, zanim my tu jeszcze cię położyć.
Wypuść mnie!
Nie, nie, kosmitaju!
Wypuść mnie!
Wyprowadzić go na chwilę. Ja ci coś SmileSlow pokazać, ja ci pokazać. Tak, tak, chodź, przyjdź, przyjdź, przyjdź teraz, przyjdź, przyjdź. Ja mieć coś nowe zrobione.
Czy ty to nagrywasz?
Tak, ja to nagrywać, to się wszystko nagrywać. Ja cię potrzebować teraz, tym.
Wszyscy piszcie mu Bobek, to jest Bobek, to jest Bobek, ty jesteś Bobkiem dla mnie, Bobek.
Nie gadać tak, nie gadać tak, bo Nie, tak nie gadać. A ty jak wyglądać?
Widzowie, jak to napisze Bobek, to <laughs> Bobek, bo...
Nie, ty nie gadaj, ty idź, ty idź. Ty nie, już coraz mniej czas dla ciebie, naprawdę coraz mniej czas dla ciebie.
Ja czuć ta energia taka niedobra.
Ty idź, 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 ja ci pokazać.
Ej, oddawaj moją zbrójkę w ogóle, zapomniałem się.
Nie, nic ci nie oddać, ty nie dostać tego, nie móc tego.
Oni coś chcieli mi tam robić w laboratorium, ściągnęli mi zbrójkę, czaisz?
Dobrze, dobrze, o to chodzi, o to chodzi. Zaraz my tam wrócić, ja chcę ci jeszcze coś pokazać. Zobaczyć, tu mieć coś nowe przygotowane dla twoich przyjaciół, byłych przyjaciół, dla Lonkos, Siren Head, Cartoon Dad, Cartoon Dog.
Co to jest?
Ja ich tu później przetrzymywać, tak?
O!
Póki co ja ich mieć w kolumna, ale ty zobaczyć, oni tu być. O, kosmitaju, powiedz od razu to naprawić.
Nie, więzienie?
Tak, więzień, tak, tak, oni tu być później.
Antek?
Tak, jedno być...
Lukor?
Tak, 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 no oni tu być później. Na razie...
Gdzie oni są?
Nie, na razie być w kolumna, jak przechwytywać.
Gdzie? Mów. Mów mi, gdzie są.
Nie, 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 nic ci nie powiem, nie używać siła, bo ja zaraz...
Ja ci dam, chodź, a masz, a masz ty, a masz ty.
Ja użyć to na ciebie, albo siła.
Co to jest?
Kosmitaju wrócić, kosmitaju wrócić. No, ty uważać sobie lepiej, to nie być zabawa, to nie być zabawa tutaj. Dobra, kosmitaju, my dokończyć to budować później, to nie być ten czas. My musieć go zaprowadzić teraz na sala.
Ja jeszcze się zemszczę, zobaczysz.
No, zobaczcie. Okej, rozwalać, rozwalać to kosmitaju. Wyprowadzać, wychodzić, Smile. Ty stąd wychodzić. Szybko, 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 nie być czas. Jak najszybciej do sala, sala. Musieć wejść tam na sala. Kosmitaju prowadzić go, nie dać mu uciec. Ja nawet przez widza, przed ta sala, ja po prostu...
Dobra, uciekam stąd, nie ma, nie będzie ciebie żywcem.
Nie, ty nie robić, po co ty to robisz?
Nie, uciekam!
To nie mieć nie, ty tego nie robić.
Nara!
Kosmitaju, nie, po co, po co, po co?
Nie.
Smile, po co? Nie mieć to...
Czego ta energia mnie trzyma wokół ciebie?
To być za każdym razem tak. Ty już powoli należyć do nas.
Jeszcze raz, tam, teraz mi się uda, na pewno, 100%.
Nie. Nie, to nie być sens, bez sens.
A! Jestem już, patrz, daleko.
Nie, nie, no i wracać, wracać, wracać. Ja już tyle tu porobić, tak, żeby ty wracać, taka energia. To ci nic nie dać, Smile.
A nie dam rady.
Ty wracaj, tu wejść tu, wchodzić tu, wchodzić tu, tak, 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 tak. Dawać, dawaj, dawaj, wchodzić, wchodzić, wchodzić.
Nie, tylko nie to laboratorium, no.
Teraz, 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 teraz. Dobra, wchodzić, wchodzić, tak, tak. I kosmita już zamykać, zamykać, zamykać teraz, tak, zamykać, żeby on nie mógł stąd uciekać, nie uciekać. Okej, ty wchodzisz tu, na stół, widza, musieć go teraz, na kosmitaju, my go musieć na stół go teraz, dawaj, dawaj.
Widzę. Ty już nie wiesz, co gadasz. To pchacie mnie na stół, zostaw ty mnie, mały bobku, ty.
Ja pomylić, tak, dawać na stół go.
Bobek jesteś, bobek.
Nie gadać tak, żaden bobek, ja nie być żaden bobek. Kosmitaj, używać siłę teraz na nich, o, wchodzić na stół.
Zostaw mnie, bobkowie. A!
Tak, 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 dobra, o, mieć go, dobra, udać nam się to.
Dlaczego ja leżę?
Nic, nic się nie, ty się nie bać, ty się nie bać. Kosmitaju, zamknąć tutaj jeszcze, bo tu być takie, ten, tu być możliwość ucieczka.
Dlaczego ja leżę?
Ty się nic nie bać, nie bać. Ja ci teraz coś zrobię, ja ci coś zrobić powoli. Kosmitaju, wyrobić, wyrobić na razie, bo ja tak się bać jeszcze.
Ej, puść mnie! Nie chcę leżeć!
O, ja ci zasłonić, o, ja ci teraz zasłonić, ja ci, kosmitaju zasłaniać, zasłaniać mu, kosmitaju, wy mu zasłaniać, tak, tak, żeby on nic nie widzieć.
Nie mogę wstać! Ej! <chuckles> Nie mogę wstać, daj mnie!
Tak, tak, ty już... Ty teraz nic nie móc widzieć, bo kosmitaju ci zasłaniać, ty nic nie widzieć, ty się nie bać. My na razie nic ci nie zrobić, ty się nie bać. Okej, dobra, kosmitaju, wy go podnieś teraz. Podnieś go, żeby on wstać, Ty widzieć już powoli, powoli widzieć, tak, tak, tak. O, wstawać teraz, no, wstawać, ej, O, dobra, zdjąć już, zdjąć.
Ale mam czarny ekran, ściągnij to ze mnie.
My już widzieć już wszystko być dobra? Wszystko być dobra?
Tak. Trochę niewyraźnie, ale co wyśmy mi zrobili?
O, dobra. Nie, na razie nic my ci na razie nie robić. Ty się nie bać, ty się nie bać.
Ja muszę się przejrzeć, bo nie wytrzymię zaraz.
Na razie być wszystko dobra, dobra. Okej, kosmitaju, my go musieć z powrotem zaprowadzić do jego miejsca, do miejsca do przesiadywania. Kosmitaju, my go musieć wprowadzić jeszcze tutaj. Tak, wchodzić tu, wchodź, tak, tak, smile, dawaj, tu, wchodzić, to tak, tak, dawaj, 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 dawaj. Nie mieć czas.
Nie, tylko nie to.
Ja ci teraz jeszcze muszę coś powiedzieć.
To nie pomieszczenie, no zostaw mnie, co ja ci zrobiłem?
Dawaj, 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 dawaj. To być koniec nasza przyjaźń. Aureoks, o.
Co się ze mną staje teraz?
Ja ci, to już być koniec, my się już więcej nie znamy. Nie potrzebować cię już.
Jak koniec?
Tak.
Aureoks! Ja wiem, że tam jesteś, to kosmita chce koniec, ty nie chcesz.
Więcej nie chcę.
Ty jako przyjaciel mój aureoks tego byś nie chciał.
Co się ze mną dzieje teraz? Kosmitaju, uwięzić go. Tak, tak. Nie, tu już być koniec przyjaźń, ja cię nie potrzebować. Tak samo nie potrzebować Lonkors i reszta twoja przyjaciel. Nie chcę już ich znać.
Aureoks, ja wiem, że tam jesteś, odezwij się.
Nie, już być wszystko koniec, koniec. I mi się więcej nie potrzebować. Ja cię nie potrzebować więcej już. Okej, Nie, to być koniec, tak, koniec, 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 koniec.
Nie jesteśmy przyjaciółmi? Zrywasz naszą przyjaźń całą?
Ja nie chcę już więcej nic, bo ty mi więc wiele razy tutaj przeszkadzywać i tak dalej. Ja nie chcę już cię, nie chcę.
Ale zmieniłem się, dlatego ja ci to robiłem.
Ja cię nie potrzebować tutaj już, nie potrzebować. Dobra, kosmitaju, otwierać, otwierać, my go zaprowadzić, my go zaprowadzić. Ty zobaczyć, co się stać z tobą niedługo. Coś się stać, okej? Prowadzić go, wychodzić stąd, wychodzić teraz stąd.
Ja nie wierzę w to. Ale byłeś moim najlepszym przyjacielem i zerwałeś wszystko. Przecież te słowa są za mocne, coś ty narobił.
Kosmitaju, prowadzić go, prowadzić go, Wychodzić, no wychodzić, nie mieć czas już, co ty robić teraz?
Kosmitaju, ty niedobry. Jeszcze ci ściągnę tą skórę, zobaczysz.
Okej, rozwalać tu teraz, kosmitaju, dawać, dawać. My go musieć zaprowadzić, my go musieć zaprowadzić i on tam przesiadywać miejsce.
Twoją skórę...
Nie robić, iść tam, nie przeszkadzać.
Żerwę,
Musieć cię zaprowadzić, kosmitaju, dawać go. Musieć wejść tu, okej, zaprowadzić go tamto i go zostawić i ty zobaczyć, co się stać później.
Bobek jesteś i tyle, Bobek, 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 Bobek.
Nie, żaden bobek, ja nie być bobek. Idź, kosmitaju, prowadź go. Dobra, dobra, szybko, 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 dobra, dobra.
Bobek jesteś, tyle ci powiem.
Okej, jeden kosmitaju przyspieszyć i otworzyć tutaj.
Jakie ty masz plany wobec mnie?
Tu, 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 tu. Zobaczyć, już niedługo się coś stać z tobą. Ty na razie weź tam.
A ty nagrywać?
Ja nagrywać, ja nagrywać, ja nagrywać. Ty weź, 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 weź. Ty
Widzowie, jak to mnie słyszy od Aureoxa, napiszcie mi, co on chce zrobić.
nie nic mu nie, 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 widzę, widzę, nic nie widzę, nic nie wiedzieć.
Piszcie, nie wiem, komentarze.
Wchodzić tam, wchodzić, wchodzić, wchodzić.
A kogo oni posłuchają, mnie czy ciebie?
Oni się posłać mnie się słuchać, mnie się słuchać.
Ty też jesteś ich przywódcą?
Ja być przywódca, tak, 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 wchodzić, wchodzić, wchodzić. Okej, zamykać, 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 zamykać. Dobra, kosmitaju, wychodzić stąd, wychodzić stąd.
Nie słuchajcie go, nie słuchajcie go, nie słuchajcie
On tu zostać. Dobra, zamykać.
My odchodzić. Dobra, widzę, to być na tyle w tym filmie, a wy móc zobaczyć sobie poprzedni film u mnie na kanał, jeszcze wbijać na Instagram, teraz wam się wyświetlać, na nasz Discord, wy móc sobie ze mną pogadać oraz na grupa Facebook, wszystko wy znaleźć, link w opisie, opis, wy tam zaglądać koniecznie i ja się z wami żegnać, widzieć się już jutro albo na live, subskrypcja z dzwonkiem, żeby wy być na bieżąco. Na razie, na razie, na razie.